Widzę zaskoczenie na twarzach, ale to dobrze, to nie są nowi zawodnicy, ani zawodniczki klubu, mimo że, tak jak informowaliśmy wcześniej, konferencja będzie dotyczyła spraw sportowych. Po tej części, którą będziemy mieli teraz za moment, bardzo mi miło przedstawić panią Grażynę Zabielską, prezes Szpitala Kieleckiego imienia Świętego Aleksandra przy ulicy Kościuszki w Kielcach i pan Tomasz Romański, prezes agencji Allianz Romański i Partnerzy i prezes Korona S.A., pan Tomasz Chojnowski. Chcieliśmy, tak naprawdę nasi szanowni goście chcieli pokrótce opowiedzieć o, myślę, że bardzo fajnym nowym projekcie, nowym pomyśle zaangażowania i wklejenia, może brzydko powiem, do drużyny Korony i do świata kibicowskiego tych najmłodszych kibiców, którzy dopiero co pojawią się na świecie już niedługo. Więcej szczegółów, myślę, pan prezes Tomasz Chojnowski, oddaję głos.
Dzień dobry Państwu. Wszyscy wiemy, w sobotę rozpoczynamy rozgrywki ligowe. Korona o godzinie 19:15 rozpocznie swój pierwszy mecz. Chcieliśmy wszystkich nowych kibiców, którzy przyjdą na świat w Kielcach, a mam nadzieję, że będą to kibici, że będą to kibice w szpitalu kieleckim imienia Świętego Aleksandra, uhonorować specjalnymi kartami kibica, młodego kibica, i przekazać im trochę upominków od naszych sponsorów. O tym za chwilę powie zarówno pani dyrektor, jak i pan Tomasz Romański. Natomiast Państwu chcielibyśmy zaprezentować to, co dostaną dzieci urodzone w tym szpitalu w dniu rozpoczęcia sezonu ligowego. Dostaną kartę kibica. Mam nadzieję, że będą to kibice wierni i oddani naszemu klubowi przez całe swoje życie. Dostaną też upominki od klubu w postaci strojów dla niemowlaków. Proszę bardzo, piękne stroje w barwach Korony.
Komplet wyjazdowy.
Oraz małą wyprawkę w postaci zabawek, pieluszek, ufundowanych też przez naszych sponsorów. Tak jak powiedziałem na początku, wszystkie dzieci, które przyjdą na świat w Szpitalu Miejskim 7 sierpnia, dostaną te upominki, a dziecko pierwsze, które przyjdzie na świat po pierwszym gwizdku sędziego, czyli po 19:15, dostanie jeszcze specjalną polisę ubezpieczeniową, ale o tym powie za chwilę pan Tomasz Romański. Na początek chciałem oddać głos pani prezes Grażynie Zabielskiej.
Proszę Państwa, no, bardzo cenna inicjatywa, interesująca, że rozpoczęcie sezonu piłkarskiego 2010-2011 będzie też rozpocznie się w szpitalu kieleckim. Tam nastąpi ta inauguracja. Pytanie pewnie za chwilę padnie, dlaczego w szpitalu kieleckim? No, Szpital Kielecki jest miejską spółką i tu ta nasza współpraca również i w tej dziedzinie sportowej będzie się rozgrywała. Statystycznie w województwie świętokrzyskim w Szpitalu Kieleckim właśnie najwięcej jest narodzin. W tej chwili mamy ponad 2200 nowych Kielczan przychodzi na świat właśnie w tym szpitalu. Dla przykładu w 2003 roku w tym szpitalu rodziło się tylko 1250 dzieci. Statystycznie zrobiliśmy taką analizę i w latach ubiegłych 7 sierpnia urodziło się około 5-6 dzieciaków. Więc mamy taką nadzieję, że również i tego dnia taka liczba dzieci przyjdzie na świat. Choć sobota jest szczególnym dniem i tak naprawdę zwykle w soboty i niedzielę troszkę mniej dzieci się rodzi. No ale to już statystyka, to na to nie mamy wpływu żadnego. I tutaj jak już zaprezentowane zostały te wszystkie prezenty, które te młode, <clears throat> nowonarodzone dzieci dostaną, to ta uroczystość odbędzie się we wtorek o godzinie 10 w naszym szpitalu. Także serdecznie zapraszamy. Dziękuję.
Jest mi niezmiernie miło, że zostaliśmy zaproszeni tutaj do tego projektu. Jesteśmy dumni, jako 80-osobowy zespół reprezentujący firmę Allianz w województwie świętokrzyskim. Możemy przekazać nowonarodzonemu kibicowi, jak i jego rodzeństwu i jego rodzicom polisę kosztów leczenia z pełnym limitem do wszelkich badań medycznych, do lekarzy, lekarzy specjalistów i różnych usług medycznych, które tego malca i jego rodzinę mogą w trakcie najbliższego roku spotkać. Myślę, że mam nadzieję, że to nie będzie jeden kibic, który urodzi, tylko może urodzą się bliźniaki albo nawet trojaczki. Także te wszystkie te dzieciaki wraz ze swoimi rodzicami i rodzeństwem już narodzonym taką polisę od naszej agencji, polisę Allianz otrzymają. Dziękuję ślicznie.
Szanowni Państwo, dodając tylko do tych wszystkich wypowiedzi, przypomnijmy i musimy podziękować darczyńcom, którzy nam bardzo gorąco pomogli. To jest hurtownia zabawek Danda, a także sponsor jutrzejszego meczu firma Polmot, dealer samochodów marki Opel, który to oferuje rodzicom tych dzieciaków kupon na nowe auto w wysokości 6% od wartości samochodu, pozostając przy oczywiście obowiązujących zniżkach i upustach i 10% rabatu na wszystkie usługi serwisowe przez okres 2 lat. Także tak wyglądają te wszystkie absolutnie prezenty, które dzieciaki, rodzice, rodzina cała, tak jak powiedział pan Romański, otrzymuje w dniu meczu, pierwszego meczu Korony Kielce w nowym sezonie 2010-2011. Teraz jest pora na pytanie. Jeżeli mają Państwo pytania, to proszę bardzo.
Czy to taka jednorazowa akcja, czy jakaś będzie współpraca bardziej zacieśniona ze szpitalem, z firmą Allianz?
Proszę Państwa, liczymy na współpracę długofalową, natomiast chcielibyśmy wprowadzić tego typu wyróżnienie zawsze na początku sezonu ligowego. Jak dalsza nasza współpraca potoczy się, mam nadzieję, że owocnie, ale to jeszcze za wcześnie o tym mówić.